Jesteśmy na miejscu. Ja dzisiaj pomagam córci Amelci. Będziemy dzisiaj łowić i brać udział w zawodach. Kategoria wiekowa pięć osiem lat. Moja siedmiolatka. Mamy sprzęt od Mistrala, bat pięć metrów oraz bat cztery metry. I tam będziemy dzisiaj się bawić w Nowym Dworze na zawodach dla dzieci.
Jak ci idzie, Amelko? Ile masz już złowionych rybek?
czternaście, piętnaście mamy.
A jaką masz wędkę?
No, pomarańczową, tak? Amelka korzysta z wędki Mistrall Ramberta. Fajny bacik pięciometrowy, leciutki. Taka siedmiolatka spokojnie może sobie na niego łowić. <laughs> I takie rybki łowimy z Amelią dzisiaj. Ale każda ryba się liczy. Ile mamy tych rybek? Już dużo, nie? I co, Amelka, ile myślisz, że ile masz ryb? Dużo nałowiłaś? O, o Jezu, nie idzie wyciągnąć, taka siatka.
A oprócz medali już też puchary i splendor i to, że można stanąć na tym pięknym podiumku. Została nam Amelia i została nam Zosia. Czyli dwie dziewczyny tutaj zlały. Zobaczcie!
Trzy!
Zobaczcie, podium staną dziewczyny. Na czwartym jest dziewczyna, na piątym chłopaki. No co było dzisiaj z wami? No widzicie? Ale słuchajcie, drugie miejsce, dwieście dziewięćdziesiąt gram. osiemnaście ryb to było. Takich jak moje gupiki, ale były. Drugie miejsce Leszman Amelia, wielkie brawa! Za pierwsze miejsce.